Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Renault Clio to filar rynku samochodów miejskich. Stylowa i nowoczesna wersja pięć podoba się wielu kierowcom. Ale kiedy przychodzi do zakupu samochodu, niezawodność jest kluczowa kwestia. Czy Renault Clio pięć jest niezawodnym samochodem? Jakie są najczęstsze problemy napotykane przez właścicieli? Niniejszy artykuł zawiera kompleksowy przegląd tego zagadnienia. Dzięki tym informacjom możesz podjąć świadomą decyzję o zakupie nowego lub używanego Clio pięć. Niezawodność Renault Clio pięć w skrócie. Ogólnie rzecz biorąc, Renault Clio pięć to niezawodny samochód miejski. Wprowadzony na rynek w dwa tysiące dziewiętnastym roku, zdobył uznanie publiczności dzięki dynamicznym właściwościom, atrakcyjnemu wyglądowi i konkurencyjnej cenie. Wstępne raporty niezawodności wskazują, że Clio pięć jest mniej podatne na problemy niż jego poprzednicy. Zidentyfikowane problemy S A generalnie niewielkie i dotyczą głównie elektroniki i niektórych aspektów wykończenia. Należy zauważyć, że postrzeganie niezawodności może różnić się w zależności od osoby. Czynniki takie jak styl jazdy, warunki użytkowania i regularna konserwacja pojazdu mogą wpływać na występowanie problemów. Podsumowując, Renault Clio pięć jest niezawodnym samochodem miejskim na dzisiejszym rynku. Jednak, jak w przypadku każdego pojazdu, ważne jest, aby zachować czujność w obliczu anomalii i nie zaniedbywać konserwacji. Aby zmaksymalizować niezawodność i żywotność Renault Clio pięć, należy bezwzględnie przestrzegać zaleceń producenta dotyczących konserwacji. Oto kilka ważnych wskazówek. Przestrzegaj zalecanego harmonogramu przeglądów. Renault dostarcza książeczkę serwisowa wyszczególniająca prace, które należy wykonać w regularnych odstępach czasu, przebieg lub czas. Przestrzeganie tych terminów ma kluczowe znaczenie dla zapewnienia sprawnego działania pojazdu. Używaj wysokiej jakości części zamiennych i olejów. Wybieraj oryginalne części Renault lub części o równoważnej jakości. Wybieraj również oleje silnikowe i filtry zatwierdzone przez producenta. Zwracaj uwagę na sygnały ostrzegawcze, nietypowe dźwięki, zapalające się lampki ostrzegawcze, nadmierne zużycie paliwa lub oleju mogą być oznakami problemów. Nie ignoruj tych znaków i jak najszybciej zasięgnij profesjonalnej porady. Nie wahaj się skontaktować z dealerem Renault, jeśli napotkasz jakiekolwiek trudności lub masz jakiekolwiek pytania dotyczące konserwacji swojego Clio pięć, dealer Renault służy rada i pomocą. Przestrzeganie tych prostych wskazówek pomoże utrzymać osiągi i niezawodność Renault Clio pięć przez długi czas. Oprócz regularnego serwisowania zalecamy również utrzymywanie Clio pięć w czystości. Regularne mycie nadwozia i wnętrza pomaga zapobiegać gromadzeniu się brudu i korozji, które mogłyby uszkodzić pojazd. Regularnie sprawdzaj ciśnienie w oponach. Prawidłowe ciśnienie w oponach optymalizuje przyczepność, zużycie paliwa i żywotność opon.
Coroczne przeglądy techniczne. Przeglądy techniczne S A obowiązkowe i gwarantują, że Clio pięć spełnia aktualne normy bezpieczeństwa. Dbając o swoje Renault Clio pięć i przestrzegając tych wskazówek dotyczących konserwacji, będziesz cieszyć się przyjemna i bezpieczna jazda przez wiele lat. Zakup używanego Renault Clio pięć. Jeśli myślisz o zakupie używanego Renault Clio pięć, ważne jest, aby podjąć pewne środki ostrożności, aby zapewnić sobie dobra inwestycje i uniknąć nieprzyjemnych niespodzianek. Oto kilka wskazówek, których należy przestrzegać. Określ swój budżet i potrzeby. Zdecyduj, ile jesteś gotów wydać i jakie cechy S A dla Ciebie ważne: silnik, wykończenie, opcje i tak dalej. Dowiedz się, co jest dostępne na rynku. Przejrzyj ogłoszenia online i specjalistyczne czasopisma, aby zorientować się w cenach interesujących Cię modeli. Faworyzuj modele z pełna historia serwisowa. Książka serwisowa podstemplowana przez autoryzowany warsztat jest gwarancja rygorystycznej konserwacji pojazdu. Przed zakupem zlec kontrolę pojazdu niezależnemu mechanikowi. Profesjonalista będzie w stanie zidentyfikować wszelkie problemy mechaniczne lub ukryte wady. Sprawdź, czy pojazd nie został wycofany z rynku lub nie posiada usterek technicznych. Upewnij się, że pojazd nie został wycofany z rynku lub nie posiada usterek technicznych. Zwróć uwagę na przebieg i ogólny stan pojazdu. Wysoki przebieg lub zaniedbany stan zewnętrzny mogą świadczyć o złym utrzymaniu pojazdu. Nie wahaj się negocjować ceny. Ogłoszona cena niekoniecznie jest cena ostateczna. Nie wahaj się negocjować, zwłaszcza jeśli zauważyłeś usterki w pojeździe. Postępując zgodnie z tymi wskazówkami, zwiększasz swoje szanse na zakup używanego Renault Clio pięć w dobrym stanie i za rozsądna cenę. Podsumowanie: niezawodność Renault Clio pięć. Renault Clio pięć ugruntowało swoją pozycję jako niezawodny samochód miejski na rynku motoryzacyjnym. Problemy S A na ogół niewielkie i często można je rozwiązać za pomocą aktualizacji oprogramowania lub prostych interwencji technicznych. Przestrzegając podanych wskazówek dotyczących konserwacji i zwracając uwagę na sygnały ostrzegawcze problemów, masz duże szanse cieszyć się swoim Renault Clio pięć przez wiele lat. Jeśli myślisz o zakupie używanego Clio pięć, bądź czujny i nie wahaj się wezwać profesjonalisty w celu sprawdzenia pojazdu przed sfinalizowaniem zakupu. Podsumowując, Renault Clio pięć to interesujący samochód miejski, który warto rozważyć, jeśli szukasz niezawodnego, nowoczesnego i przyjemnego w prowadzeniu pojazdu.